Siema, dzisiaj ryję z Toadsami znowu. Było dość blisko. Na, nie nagrałem wstępu rano, nagrywam teraz. No, trochę mi się dzisiaj przysnęło. siedemdziesiąt akrów dodali przed chwilą takie poletka. Dwa pola już zrobione, mam w kilka fantów. No i lecimy dalej, minus trzy stopnie z rana. Ładną zimę mamy tej wiosny. Tak. Jest krągłość, jest monetka. Nie, chyba guzik. Nie, monetka jest. Już kilka Wiktorii widziałem znaleźli. A ja mam George'a chyba. Jest George'u. Troszkę wytarty. Nie wiem, czy zobaczymy datę. Jest, spoko. Nie wiem, tysiąc dziewięćset czwarty? Czy tysiąc osiemset? Nie. Jest George, lecimy dalej. Drugi dołek. Jest krągłość. Nie wiem, co to jest. Jakaś podkładka. Sygnał był ciekawy. Patrzcie to. Spory sygnał. Patrzcie, jak głęboko. I mam piękny kurwa dzwoneczek, nie? Ale kurwa dzwon jest. Patrzcie to. Uuu, kurwa, zajebisty. Kozak. Ciekawe, co to za dzwon był. Ale piękny. Mamy dzwona, kurwa. Ale piękny sygnałek i głęboki. Deep program się sprawdza. Patrzcie to. Ale dzwon. Ale pizda. A tu na oko. Piłeczka do golfa. Gdzieś musi być pole golfowe. Jest klamra. Dosyć spora.
Piękna pogoda tam u góry. Kościółek widać, nie wiem, czy będziecie to widzieć. Mam następny dzwoneczek, tym razem zwierzęcy. I zaraz będzie dzwonił, nie? Jest dzwoneczek. Czekajcie, słońca może. Jest dzwonek. I był naprawdę bardzo głęboko. Następna klamra. Od paska chyba. Z jednej strony paska, z drugiej półokrągła. Jest krągłość. A jest monetka, ale współczesna. dwadzieścia pi. Chyba. Jest Elżbieta. Rocznik tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty. No nic, tu jest domek, tu jest bar jakiś. Tak myślałem, że tu będą współczesne monetki wychodzić. Jedziemy dalej. Jest krągłość na footpatchu. Tutaj ludzie łażą. Jest krągłość. I chyba będzie sreberko. Chyba to będzie sreberko. Jest Wiktoria. Jest sreberko. Ha. tysiąc osiemset pięćdziesiąt dziewięć. Jest srebereczko następne do kolekcji. Wiktoria. Jest następna krągłość. Ach. Jest monetka. I tak z początku prawie nic nie wychodziło. Tak teraz zaczęło sypać. To jest taka górka, na górce jest kanał. Jest ze stateczkiem. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt osiem. Z stateczkiem, taką żeglówką, nie wiem, czy to będzie widać. No jest kolejna monetka. I ryjemy dalej. Jest następna krągłość.
Duża i zajechana. Guzik. Ale wielki. Myślałem, że monetka. Jest guzik i widzę, że był pozłacany. Się tu świeci gdzieniegdzie. E, ogólnie koleś fajną monetkę okazjonalną trafił. No nic, są sygnały. Trzeba ryć. Idę tam pod górę. Jest następna krągłość jakaś. Jest krągłość. Moneta czy guzik? Ani jedno, ani drugie. Podkładka jakaś, kurwa. Chociaż niekoniecznie.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want.
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts.
Something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want.